Ćwiczenie na mięśnie skośne brzucha, czyli brzuszki skośne leżąc na plecach. Połóż się na plecach, zegnij kolana, stopy ustaw na podłożu. Ręce trzymaj za głową, pamiętaj, żeby ich nie splatać. Kostkę jednej nogi oprzyj na kolanie drugiej nogi. Z wydechem unosimy łopatki do góry, wykonujemy skręt tułowia, aby łokciem przeciwległym dotknąć przeciwległego kolana. Po wykonaniu serii zmieniamy strony.